Niestety w Bukareszcie, ale można się jakoś korespondencyjnie umówić.
Czołami, czołami sobie kiwam. Tata znowu siedzi mamrze, za kawały na bielanach jest wredna cicha tam, że taka para z nich dobrana. Czemu źle, pomyślcie sami, że to daje odpoczywa. I tak sobie czołami, czołami sobie kiwam. Z towarzystwa moralności dobroczynna dama wpadła, przykazała więcej pościć, by się ustrzec smaku zjadła.
Zaraz aparat spadnie.
Na to ziemniakami mała może coś zarobić. A ja na to czołami, czołami kiwam sobie. Głupia Józka rzekła Mania, żeś kajeta odstawiła, stałabyś się wielką damą, gdyby wreszcie się puściła. Głupia Mania, myślę sobie, ja w salonie tak jak zrobię.